Oni czatują, jak my idziemy. Chodźcie, chodźcie. On średnio podnosi nogę. A rzeczywiście ona ma białą sierść. Taką. No, chodźcie.
Szybko rośnie, nie?
Chodź, Goro, dzieciorobię. Chodźcie.
Gdzie?
Pręgusorów. Muszę weź ją na tamtą stronę. Aha, będziemy sikać. Czy ona się... Przy... Teraz widzę, że nabrał takiej solidnej tej konstrukcji.
Rok temu.
Bo no, Goro ma wylane, a bogi fik, a bogi... No, żebyś w razie czego zdążył je wyhamować. Także idziemy na dół, na dół. Nie, no Goro ma wyjebane, mówiąc między nami.
A ona prowadzi.
Jak to się mówi. Dobra, idziemy do góry, wracamy, bo to nie ma sensu. Że ona ogarnia, bo kudłatych, owczarkowatych to nie lubi za bardzo.